Siema widzę, z tej strony Tsunami, tak to ja, ze mną jest Fikusek.
Dikus.
U mnie już będzie raczej odcinek jutro z tego, jak wracam do nagrywek, ale z Fikusem to pierwszy, po miesiącu, także no. Dobra, dawaj głosujemy na T.
Dawaj. Będziemy kurierami DPD.
Ta, w Sea of Thieves gram, jakby ktoś jeszcze nie widział.
Ja nie widziałem. Włączę monitor.
No dobra, to dobrze ci powiedziałem. Dobra, ale trzeba wziąć towar, co ty robisz? To nie tak działa. Naczelny kupiec Moli, przystań Sanktuary. Czy to jest naczelny kupiec Moli? Ta. Dobra, ciuchy. Krzaki oczywiście muszą być.
No.
Ciuchy. Czaczki.
U mnie jest ciemno.
No też. Wiesz, ten kontrast może teraz <laughs> wyłącz, bo on przeszkadza na pewno w jasności.
No, widzowie, im się to spodoba.
No dobra, jak coś to Fikus gra na wyjebanym kontraście, ja sobie tam zwiększyłem o 7 jednostek na 100. Maksymalnie, jest tam przedział od 0 do 100, ja tam zwiększyłem sobie o 7.
W sensie idę sobie zobaczyć, jak to jest teraz.
A Fikus sobie zajebał chyba z 70, nie?
Teraz tak ustawiam właśnie, bo miałem przed chwilą normalnie.
A, to XD. Miałeś defaulta.
No nie aż tak.
I 50. A. Nie wiem. Ja tam preferuję trochę Voice Kitu to ustawienie, odkąd odkryłem, trochę zwiększyć. Chociaż nawet to 7 według mnie mega zmienia grę, tak szczerze, bo ja 7 w górę sobie, nie?
<clears throat>
Podbiłem. I wiesz, jak według mnie to zmienia gierkę?
Ej, gdzie to trzeba iść?
Nie wiem, to trzeba do serii North Star.
Port North Star. Nie, to akurat tu dużo, jedna wartość zmienia.
No bo kontrast, nasycenie generalnie przy zdjęciach jakiś ten, to mega zmienia.
Port Mary. Nie, to nie było Mary.
Nie, North Star.
No to tu.
Taki mały, o właśnie, no.
Esa.
Seba.
Eseba. Ja w ogóle wiesz co, chciałem sobie nagrać z Sea of Thieves?
Co?
Płynięcie na samą górę mapy. Ale nie wiem, czy tam w ogóle coś jest, kurwa.
Nie wiem, czy tam nie trzeba czegoś mieć, żeby coś było, nie? Wiesz, jak to jest głównie w Sea of Thieves.
Ogólnie ostatnio jestem zawiedziony przez YouTube'a, bo usunął mi film.
Co?
Jestem ostatnio zawiedziony na YouTube'a, bo dali mi 18+ na YouTube, na odcinku.
Ja. A ja mam wrażenie, że dali, bo coś tam jest. Jeżeli dali, nie?
Ale bywało gorzej.
Pa jaka creepy nutka się odpaliła, widzisz?
No. A co jeśli ta piosenka przyzywa Megalodona?
Nie wiem, a później jeszcze na SA?
No.
To nice.
O kurwa, jednak nie.
Właśnie, pływamy brygantyną, już się przerzuciliśmy chyba całkowicie na ten większy statek. A chociaż jest przeznaczony od 2 do 3 osób, to ta minimalna liczba wystarcza, nie?
Właśnie, ocencie statek, bo wydałem milion chyba. Nie, znaczy, bo ja najpierw kupiłem malowania, potem resztę, a na armaty mnie jeszcze nie było stać, ale to jest cały zestaw ptasiego... Jak to było?
Guana.
Papuzi zestaw, cały papuzi, nie?
No.
Papug, więc tak to się prezentuje, to wszystko tutaj jest wszystko z tego właśnie. No i te armaty są fikus, on to kupił za 115 koła, a resztę ja. Nie wiem, na to wydałem chyba ponad milion, nie jestem w stanie ocenić, chyba półtorej jo. Plus te 100 tysięcy armaty, nie? Mam jeszcze drugą parę takich żagli, bo do papuzich są dwa żagle i też drugą parę tej bandery. Też jest druga taka, inna trochę. No więc ocencie ten zestaw, według mnie mój ulubiony papuzi. Ewentualnie ognisty, jakby się całą zrobić, kurde, kiedyś statek, ale to kosztuje, więc jeszcze nie mamy.
Ale schizo.
Znaczy bardziej kosztuje odblokowania, nie?
No.
No. W ogóle kurde trzeba... Dobrze płyniemy, kurwa, cały czas ja.
No.
No tylko, że pod wiatrem, jak zwykle, my to mamy farta.
Jak kurwa obrócić spermę? Dobra, jest dobrze.
Co ty gadasz? To dzieci oglądają.
Ale zachód słońca, w sensie wschód.
<laughs> Zmieniasz temat.
No.
Dobrze.
Najlepiej.
Dobra. No, strój też mam papuzi, więc mogę coś zatańczyć, żeby go było widać. O, taki o. Tylko hak i nogę nie mam papuziej, bo mi się nie podobała z tego zestawu.
Jestem Geralt z Rivii.
Także mega. No ja bardziej wyglądam siwobrody według mnie. Ja się z tej grze zawsze na Geralda takiego wzorowałem. Ale w sumie to nie lubię Geralda. O nie, teraz fani Wiedźmina, nie?
No.
Roast w komentarzach. Nie, ja nie jestem jakimś fanem Wiedźmina generalnie.
Nie żyjesz.
Wolę Cyberpunka. Chociaż to też nie jest moja ulubiona gra. Dobra, i nawet jej nie mam. <laughs>
Ale się prankster.
Wiedźmina też nie, ale grałem już w Wiedźmina widzowie, więc to nie jest tak, że bez oceny mam tą grę. Ej, to jest ta znowu ten przesmyk skał. Pamiętasz co ostatnio, kurwa, ty na mnie się darłeś?
<laughs> No.
Że, stary, co ty odpierdalasz? No, to dokładnie to jest to. Najpierw zajebałem w lewo, na prawo nas wyjebało. To są historie z Sea of Thieves. Właśnie, wróciliśmy do tej gierki po 8 miesiącach niegrania, także jest to mega. A stwierdziliśmy, że fajna gra i szkoda w nią nie grać.
Ja grałem w nią codziennie.
Jo, jo, jo.
Serio.
Aha. Jak ci tą łopatą przywalę, to zobaczysz. Dobra.
No, to jest chyba to po prawicy.
Tak, to jest to ma po prawej, ten porcik.
Ja pamiętasz te cukierki z PRL-u, te raczki, czy jak one się to nazywa?
Ja pamiętam, że coś takiego było, bo nieraz mi mówili tam starsi ludzie o tym, nie wiadomo, babcia, dziadek, rodzice, nie, czy coś tam. Ale no, ja tego chyba nigdy nie widziałem.
Ja to dzisiaj jadłem.
Na oczy. Serio, jak to wygląda?
Biało-czerwone paski. One są karmelowe chyba.
A czekaj, i one są z takim jakby proszkiem trochę w środku albo coś takiego?
Nie, one mają dziwną konsystencję.
No właśnie taką, ani to nie jest taki szklak, nie? Taki twardy, wiadomo, cały.
Ani taki Michałek.
Ani, no, to mam wrażenie, że to jest coś takiego, że jakby otoczka, taka foremka tego to jest kuźwa taki szklak, nie? Który trzeba przegryźć, a w środku jest taki proszek, jakby, nie wiem, Michałek czy coś.
No. No taki sus trochę, nie?
No, no, no. Jest to coś, w ogóle śmieszne jest to, że w żadnych innych słodyczach tego nie spotkałem, więc kurde, od PRL-u nic takiego nie zrobili.
Ja pamiętam, że u babci to żarłem. Ale nie tej, tej, tylko takiej innej. <laughs>
A ja chyba właśnie u tej. A tej, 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 tej. Dobra, ja chyba walę kotwicana, nie?
O, można.
Za późno czy idealnie? Dobra, może być. I nie tak, i nie tak.
Dobra. Ubrania zmoczymy, ale ma to pizio.
Ale fajny dźwięk żagli był, bo wiatr wszedł w to, nie? Tak ja pierdzielę.
No, tak. I w ogóle ma fajnego shortsa.
Ja.
W sensie shortsa.
Ja?
TikToka takiego fajnego znalazłem.
No za głośno uszy.
Jak jakaś dziewczynka miała krzyczeć, bo ona tam loda nie dostała.
Aha.
A ktoś to podmienił, że jej głos ten, jak ona tam pisze, to jak ten.
Mhm.
Supra brzmi, nie? Takie.
Hej! To jest dobre akurat. To jest spoko. Takie rzeczy. Przeróbki dźwięku lubię jakieś. Ten. Ale się, kurwa, z jakimś się nie spotkałem. Dobra.
Już mam drugi level, więc chyba git.
Właśnie, jo, dobra, mamy tego. Czy ona się nazywa Gruba coś? Nie, Serix ZW Owcy. Ja myślałem, że to jest gruba, nie wiem, jakaś poszukiwaczka, nie? Ona się będzie nazywać.
<laughs>
No, nie wiem czemu. Tak za pierwszym razem to ciekawe, ile zarobimy, ale no, my bardziej na expo gramy. Już, znaczy ja na hajs, bo mam 152 tysiące, ale no.
Nie, ja w sumie też już nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz nagrywałem taki normalny film.
Dobra. Jeszcze po krzaczku. No.
Bo tak to ja przed chwilą serię kuźwa Minecraft Villager kurwa jakąś. Zatem w ogóle nie gadam do ludzi, do widzów.
Nie wiem, jakoś nie mogłem się wynurzyć z tą skrzynką z wody, ci powiem.
Rena ma zwiększony poziom 40, ale nie wiem kurwa czego.
Kuźwa. Dobra, tego, nie wiem. A, w sumie nie wiem, bez kitu. 194,5 tysiąca, a miałem 188,5.
Ej, w ogóle te rzeczy, co ona sprzedaje kuźwa tutaj, nie?
Czyli 6 tysięcy, nie? No.
To one są normalnie <laughs> w sklepie? A jak tak, to za taką cenę?
Nie.
Serio?
Nie, właśnie u nich nie ma itemów w sklepie, co oni mają.
I co ty kupuję?
No ja też, chociaż to jest taki badziew, że daj spokój. A masz to środkowe odblokowane? Co to jest? A, megafon, a brzydki. Nie, no dobra, weź spokój. Tą brodę sobie jeszcze odblokuję. Taka deeprokowa trochę ta broda, chociaż jeszcze krótka jak na to.
Glutka zrozumiałem kuźwa.
Krótka.
<laughs>
Ale co robimy, bo i właściwie to jest ile minut odcinka po coś?
9.
A, no to trzeba coś jeszcze jebnąć, nie?
Fajnie by było w sumie.
To ja mam kurierskie. Ciekawe, czy nam tutaj da do odbioru, to by było mega, bo jak nie, to będziemy musieli na outpost płynąć, nie?
Ja mam nadzieję, że będzie dobrze z głosem.
Ja też. Tina Port Merrick, aha. No to podnieś kotwicę, a ja zaczynam się.
No.
A, no.
Port Merrick jest na lewo.
No, właśnie. Nawet jesteśmy ustawieni.
A właśnie, to jest nowy port.
Ta, nowy port. No w ogóle zmiany w tej grze, jak doszliśmy do niej po tych 8 miesiącach, to w sumie jak na 8 miesięcy i to jak ta gra się ogólnie zmienia, to dosyć mało jak na tą grę się zmieniło. Według mnie. Ale no jak na inne gry to się w chuj zmieniło.
Monkey Island.
Bo no bo nie wiem, gdzie w jakiejś grze się zmienia, nie?
W sumie dobrze płynie.
Aż tyle. No ale jak na Sea of Thieves to nie aż tak dużo, nie?
Nie, teraz na Monkey Island wchodzi. Ale chuj wie co to jest.
Okej, ja nie wiem. Nie wiem. Ja nie lubię aż tak dużych eventów, bo trzeba to gadać. Ja lubię jakieś małe zmiany w gierkach. Wiesz, trzeba zaraz to ogarniać, nie wiem, może jeszcze nagrywać, a...
No.
Nie mogę znaleźć, o, to jest środek, kurde, bo ja nie mogę znaleźć, tak się świeciło to gówno. Dobra.
Ja tam po tym kliknięciu tak kojarzę.
Tu klika?
No.
Aha, to ten.
Takie pff. Nie wiem, czy było sobie. Propos takiego pół, to co kurwa na statek tych trzeszczek, stara pizda.
Nie, bo ja żaglem machałem. To jest nowy port, największy port w grze, taki kamienny, prawdziwy, wbudowany na wyspie. Nie wiem, skąd oni te kamienie zwieźli, ale mega.
Jakiś Polak tak zrobił. Zostawił Polskę drewnianą, zrobił murowaną.
Ta, a potem przyszedł inny i zastał Polskę murowaną, zostawił zadłużoną.
<laughs>
Nie wiem, opodatkowaną miało być. Ale no, zapodatkowaną, o może tak.
No, był taki na pewno.
Nie wiem, czy jest takie słowo, znawcy biznesu mogą się wypowiedzieć, proszę bardzo.
Albo polonistki.
Nie miałem źle, kurde, nie miałem na środku, czaisz? To jest środek, ja pierdolę. Cały czas trochę w prawo skręcaliśmy. Ale tak o 3T miałem tylko, nie? Nie wiem. Niebieski z niebieskim z niebieskim się zlewa <laughs> i chuj go wie, co ja widzę, nie?
<laughs>
<laughs>
Co to było?
Mam magiczną kulę, zobacz to.
Ja idę zobaczyć te nowe rękawiczki.
Wow.
Magiczna kula. Taka. Co?
Ej, fajerwerka puszczę, co?
Jo, można. Przecież te rękawiczki się niczym nie zmieniają. Ej, czuję się oskamowany.
Jak to? Ej, czuję się, że zajebiemy w ten. Nie, nie zajebiemy. Ale fajerwerka leci, to dużo.
Oka, jaki gigant.
No.
Fajne są te fajerwerki.
Ona strzeli.
No co, ty nie widzisz, jak napierdala? W niebie?
No ale tylko jest taka kula ognia.
Nie wiem, co ty wtedy widziałeś, nie? Bo <laughs> zobaczymy na odcinku wtedy. Ale naprawdę, to normalnie napierdalało fajnie. Dobra, czekaj, bo... O, właśnie.
No to jest dobre miejsce, że tutaj być.
No ale nie. <laughs> Szczerze, nie. Tam przed nami, to na końcu, nie?
No.
Zaparkować. To jest co ona tam stoi. Nie wiem, czy ja mam wyprostowane teraz zagadka Filemona Samiego Dzbona.
Daj suba. Taki brzdęks musi być.
Co?
Bona. Bonus.
Dobra, weź mi brzdęk, jak ja tu słyszałem piorun, że pierdolno. Ty też?
Płynę w prawo.
Dobra, to zjebałem wtedy na maksa.
O kurwa.
Dobra, to nie wiem. Weź kotwi... Dobra, kurwa, gówno totalne. Nie no, my tam widzowie spokojnie, my to tam w końcu ogarniemy, nie? Jak zwykle, professional driving, nie?
Polish car driving.
No nie no. Może bez przesady. Nie wiem, bo ja chciałem zawrócić już, bo ja wiem, że wyspa, do której będziemy płynąć, jest po tamtej stronie.
Ej, mam giveawaya fajnego wymyśliłem.
Weź. Ja?
Dobra, może
Szary skin CS-a. Nice.
bardziej event dla widza. Nie wiem, czy takie coś istnieje. Ale uznałem, że tak. Drogi widzu, napisz grę do 5 groszy na Steamie, a my ją kupimy, zostaniemy przed wysyłem.
Do 5 groszy to fajnie, że jest szansa, żeby coś takiego się zdarzyło, nie?
Dziękuję za usłyszenie. Dobra.
Oddaję głos do studia.
Pierdolę.
Dobra. No. Zawsze... Weź, złapią, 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 złapią! Dobra, puść.
Jebniemy.
Co ty? To jest dobrze.
Zajebiście.
Tak miało nie być.
Kurwa mać, jestem upo.
Nie no. <laughs> Nie no. Ej, bo ja tak w sumie chciałem tu zaparkować, ale mamy... Gdzie jest? Na Q spacja się nie brało? O. To co ona? Tina. Czyli tamta. Po drugiej stronie pa.
To było słychać?
Nie no, co ty? Wcale, nie? Ja to w ogóle wyciąłem i ten, cięcie szybkie.
Ja to nagrywam? Ta.
Kurwa, nie, to jest Sharon. Ej, to nie jest ta, nie?
Ja pierdolę.
To nie, to jest Tina. Ej, to nie jest...
Tina Tinas. O kurwa, w innej grze.
Weź, nie spoileruj nie serii. Tina. 7 skrzynek w ogóle, ej.
Na której byłeś raz.
To jest więcej niż 6. To jest ta?
To jest Malga Olga. To tam pierwsze słowo było inne.
Dobra, z Golda to jest facet, więc to nie może być on.
Zobaczę, może to jest kuźwa jakiś trans.
Nie, no weź.
Nie.
A Larina to też nie jest. Z baru pewnie, nie? Ta.
Jak chyba uważasz?
Bar.
Ale to ladży dziwnie, zbieranie.
Dobra, uznajmy, że chcieliśmy po prostu pokazać im nową wyspę, tak?
Tak, czyli żeby to jest tam, gdzie zaparkowaliśmy na początku, nie? Za pierwszym tym razem, nie gdzie zawracaliśmy, tylko w ogóle na początku, to by było tak samo, jakbyśmy teraz <laughs> zaparkowali.
Jak nie lepiej.
Nie no, może lepiej nie, a może nawet gorzej, kurde, w sumie teraz tak patrzę, to tam jest. A. No, nie jest najgorszy to parking, bo mogliśmy zaparkować jeszcze tam w ogóle, gdzie zawracaliśmy, nie wiem. Teraz jest najlepszy moment odcinka, co widzicie? Krzaki. Nie.
Tak. Nie zmyślamy, ale tak było.
Dobra. Shipwreck Bay.
Ja pierdolę, to za górami z lasami.
Idę zobaczyć, gdzie to jest. No jeżeli skończymy w połowie, nie? Nie musimy tego
Jak coś to mi tak mówił.
Co?
Właśnie chciałbyś być moim dubbingowcem w filmie?
Nie. Nie wiem, co ty mówisz do mnie. Daleko to jest, nie?
Będziesz...
Trzeba tyle samo, co płynęliśmy z Port North Star dwa razy tyle, bo trzeba minąć Port North Star.
No.
Port Nar, czy prawie powiedziałem słowo na P?
Port...
Nie, Port Nar mi chodziło, że powiedziałem... Ta strona pomarańczowa ten, nie? Port Nar.
Pornhub!
Weź, spierdalaj. Nie, bo wiesz, Port Nar, nie? Port Nar. Weź sobie to teraz do tamtej strony porównaj. Port Nar, Port Nar, Port Nar. Cześć.
No. O! Ja pierdolę.
Czy ty zajebał piorun? Live?
Chyba ja. Nie, nie w real life.
Nie. Nieważne.
<laughs> A ja się zgubiłem.
Idź do latarniami. No nie, no to jest bardzo, ty kurwa. Ej, tu, głupku. No.
I ta cisza martwa.
No.
Nie, bo ogólnie myślałem, że w żerandol zajebam, wiesz?
Aha. Aha. Ej, piorun zajebał znowu. Nie no tutaj bez różnicy, gdzie byśmy zaparkowali chyba. Dobra, ale przynajmniej pięknie jest ustawiony. Ja zobaczę, czy nie topniemy w sumie.
Piękna grafika. Na minimalnych.
Wow. No. Zostawcie suba, żeby wesprzeć kanał i żebyśmy mogli wam coraz to lepsze gry AAA i w najwyższych ustawieniach pokazywać.
No akurat mi się udało wyciągnąć stówę.
A, mi nie. Jakby co, to mi nie!
To zainwestujcie w samego kompa. Ale może upgrade'y dostaniesz, czy nie?
Nie no. Jest to smutne, że my tak się...
Że nie dostaniesz upgrade'ów?
No, to też.
Co?
Ale, no serio. W sensie, kurde, Jezu, wiesz, jaka to droga jest?
Z nami kupuję auto.
Kurwa, nie ma to.
Będzie vlog.
Ej, a wiesz, co jest smutne?
Nie.
Że tak się staramy i w ogóle napierdzielamy te filmy i prosimy o suby, nie?
Ja już mam 1000.
Ja mam 600 czy 700, nie wiem. Prosimy o te suby, łapki w górę, komentarze, nie?
No.
I akcja jest taka, że my z tego nawet złamanego grosza nie zarobiliśmy jeszcze, nie?
No.
I nie zarabiamy.
To jest smutne, że... Ała, mi piorun zajebał, to też jest smutne, nie?
Mnie wkurwiło, że moje momenty mają 10 wyświetleń, bo mam 18+.
A to nie dlatego, że są chuj... <clears throat> O, to...
Nie.
Okej.
No znowu mi jebno, kurwa.
Każdy może mieć... No ten pioruny są... Dobra, już jest ostatnia ta.
Ty ją bierzesz?
No. O kurde. Dobra. Trochę pękło, ale chuj.
A ty masz chujowego grzyba.
Mówisz o moim grzybie w spodniach, czy co?
No.
Aha. Widziałeś go?
No. Na weselu.
Aha. Moim, jo?
No. Z klosikiem.
A, no to super. Aha, nie, no weź, bo jeszcze kurde się obrazi chłop, że mówimy o nim na odcinku.
Czuję satysfakcję. Dobra. Płyniemy gdzieś.
Podniesiamy. Weź w lewo, daj R, bo to tam wprost trzeba.
My nie... Ja mnie bejtuję.
Masz na lewo, że skręcić.
No.
No i sobie trzeba płynąć prosto w sumie, powiem ci. Tylko wyrównać i lecisz.
Ale że prosto, że Anu, czy prosto, że przed siebie.
Przed siebie, tylko żeby nie w wyspę, nie? Wiesz co chodzi.
Kurwa, w sumie to ja ci mogę pomóc już z niczym.
No właśnie nie rozumiem, co ty mi nie pomagać. Wyrównaj. Tak, żeby płynąć na ten kierunek. Aha, jest ten sztorm. To wyrównaj i trzymaj. O nie! <laughs> Wyrównaj i trzymaj, nie? Ja pierdolę. Dobra, nie było tematu.
Słyszeliście ten guzik? Bo sam go nie słyszę dalej.
Jaki guzik.
No to kliknięcie na sterze.
Aha. Może płyniesz, tak trzymaj. Nie puszczaj.
Lewe udo mi się spociło jakoś dziwnie. Nie wiem czemu.
Jakieś lewe udo? Co ty masz dwa? Nie, no masz dwa, ja pierdolę. <laughs> Ale nie wiesz które?
No wiem, że lewe.
Ale trzymasz tylko.
Ej, słuchaj tego.
Co?
Zmieniam mikrofon. Dzień dobry.
Co ty pierdolisz? Przecież nie ma żadnej różnicy.
<laughs>
Nie mogło być. Musiałbyś mieć dwa identyczne mikrofony, kurwa.
Mam.
Jo! Jeden do strania, drugi do pierdzenia.
No zobaczysz ten. Na filmie.
Na nagraniu.
Nie no, żartuję. Przybliżyłem ten jebany mikrofon na statywie, co mam. Sydoryja, kurwa.
Aha, a wiesz, że nie ma... Znaczy, może... Ja, w sensie jest różnica, nie? Ale nie ma jakiejś ogromnej, jakby są.
Ale go nie zmieniłem.
No wiem, tylko przybliżyłem.
Nie, nic.
Aha! Ja wiem, o co ci chodzi, dobra, ja już wiem, o co ci chodzi, nie?
On nawet nie jest podłączony.
Ja pierdolę, ty na słuchawkowym nagrywasz.
No.
Ale nas... My jesteśmy pionowo do góry, chłopie.
Kurwa, panuje na sytuację.
Trzymaj ten ster, bo jak puścisz, to go wyrwie. Ej, co jest?
Ej, laga dostałem.
Myślałem, że mi grę... No właśnie, myślałem, że grę wywaliło.
A ty słychać, kurwa, w tle?
Bo dźwięki mi też zlagowały. Co?
Nie wiem, 14 psów nagle się zagryza pod moim domem.
Pod moim też. To są uroki lata, u nas teraz całe lato będzie tak, nie? Na odcinkach, żeby coś.
Kurwa, czekaj. Bo nie wiem, czy ja prosto płynę.
Blokiem w ogóle sobie teraz zdałem sprawę, ty powiedziałeś, a?
Nie, poddałem.
Troszeczkę w lewo, ale jest git generalnie. Ale my wolno płyniemy w tym sztormie, ja pierdolę.
Sztormin. Ale już nie jest sztorm, bo już mi kompas nie napierdala.
Ale zrozumiałem dwa bloki. Ale pada.
Żeby kwiatki nie zwiędły.
Ta. To daj troszeczkę w lewo. Wyrównaj bardziej.
Mam troszeczkę w lewo.
Ten kurs. To troszeczkę wyrównaj.
Ej, co leci przed nami, płynie?
To co jak enemy gracze.
No i dobrze.
Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. My ten slup nas rozjebie, więc nie no weź, żartowałem. Wiesz co oni robią?
Nie.
Kraken ich napierdala, <laughs> dosłownie.
O kurwa!
Kraken pierdala. Ej, wiesz co jest zajebiste? Że my możemy ich rozjebać teraz.
Ja bym tego krakena chciał rozjebać.
Jeszcze nie musimy. Ej, wiesz co jest zajebiste, że my sobie tu możemy przypłynąć na chill i nas nic nie zaatakuje, nie?
Ej. Czy on nasz statek stanął?
Chyba że jednak. Ha, to mogliśmy to ominąć, bo to chyba tak działa, że nas nie będzie napierdalać, a my musimy poczekać, nie?
Kurwa mać.
Serio, przecież my nie chcemy oglądać bitwy jakieś... W sensie spoko to jest, nie? Ale no. On mu zajebał, widziałeś?
No, z łapy mu, kurwa.
Też.
Ej, pierwszy raz widzę krakena w tej grze.
Wrócił. A ja widzę drugi. Czy ja też pisklaka ciągle grę zmienię?
Nie wiem, drugi raz go widzę na Dying Lightie. No chyba nie działa ta gra.
Jak nie da się kotwicy czy czegoś. Co on trzyma tak w ogóle przecież?
Ten.
Ej, płyniemy. Czy nie? Czy oni się zbliżają?
No bo się
What the fuck? Bo oni są teraz po prawej, nie?
Nie wiem.
Ej, no mijamy się z nimi, co jest?
Dawaj, bombardujemy, kurwa.
Nie mam kul jeszcze.
Kurwa też.
Dobra, jedną mam, ale...
Zajebiemy krakena, dostaniemy achievementa.
Trafiłem w Krakena, nie? Nie no, pomagamy graczowi z Krakenem. Znowu w Krakena. Ej, nie da się trafić gracza, bo tam jest Kraken, nie?
Go pokona, kurwa.
Ej, w ogóle pomoc typowi z Krakenem, nie? To jest zajebiste. Chyba jo. Się nie, on chyba przestał atakować, bo my mu pomogliśmy, nie wiem. Nie trafiłem, a gdzieś jak blisko było?
No.
Dobra, olej go. Niech sobie płynie.
Ej!
Ej, to sam achievement.
My go zabiliśmy?
Krak, koniec. My zabiliśmy Krakena.
Ja pierdolę, co ty pierdolisz?
Dostaliśmy achievement za pokonanie Krakena XD właśnie.
<laughs> Dobra, zajebisty ten film.
Okej.
Aż mi kurwa lekko... Dobra, nie sypam.
A ile jest minut odcinka?
24.
Chcesz to zakończyć teraz?
W sumie... Dick my dick.
Co?
Suck my dick.
Nie, ale chcesz odpowiedź, nie?
<laughs> Nie. No nie wiem.
Kończymy? Bo w sumie był Kraken, kurde, a to jest tylko dostawa kurierki, nie? Przecież my nie chcemy nagrywać.
No, już widzieliście to.
Co? Ta, dobra, to mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subujcie, łapkujcie, trzymajcie się, pa, pa, nara!
I strzelcie spermą.